Ludzie tracą jakiś taki sens i nie mają tego autorytetu, nie mają tego oparcia, bo Kościół zawodzi, dzisiejszy Kościół hierarchiczny i, i, i no, dużo by mówić, co było niedawno. Niedawno Komunia Święta była udzielana w Italii na przykład w gumowych rękawiczkach i tylko do ręki. A więc wszelkie sakrum zostało zdeptane, sprowadzone tylko do jakiegoś takiego symbolu. No a kto jest dawcą życia? Kto jest prawdziwym, jedynym lekarzem?
Pomyślcie, o ileż surowszej kary stanie się winien ten, kto by podeptał Syna Bożego i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony, i obelżywie zachował się wobec Ducha łaski. Znamy przecież tego, który powiedział: do mnie należy pomsta i ja odpłacę. I znowu: sam Pan będzie sądził lud swój. Straszna to rzecz wpaść w ręce Boga żywego.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maria Panna. Witam was, bratkowie, w tym nowym roku. I jak zwykle powiedzą, że Pejtrowi brak miłości. Posłuchajcie, biskupi i kapłani i co niektórzy wierni. To właśnie z miłości do was i troski o wasze zbawienie powiem dziś te mocne słowa. A do czego zmierzam? Napisane jest. Pomyślcie, o ile surowszej kary stanie się winien ten, kto by podeptał, podeptał Syna Bożego i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony i obelżywie zachował się wobec ducha łaski. Znamy przecież tego, który powiedział: do mnie należy pomsta i ja odpłacę. I znowu sam Pan będzie sądził lud swój. Straszna jest rzecz wpaść w ręce Boga żyjącego. No właśnie, kto dziś depta Syna Bożego po posadzkach Kościoła, przyjmując komunię do łapy? Zacznijmy od naszej hierarchii, bo to oni dają na to zezwolenie. Potem najwięksi profanatorzy świata depczą ciało pańskie po swych salkowych ekscesach. Neokatechumenat. Może tak nie jest, a jednak powtórzę to jeszcze raz i pokażcie to waszym proboszczom i księżom w parafii. Uwaga! Pomyślcie, o ileż surowszej kary stanie się winien ten, kto by podeptał Syna Bożego i zbezcześcił krew przymierza.
Ta krew znajduje się w ciele pańskim, jakie przyjmujecie podczas mszy świętej. Jeśli ksiądz zawsze ma na patenie odrobinki ciała pańskiego, to o ileż więcej jest na waszych rękach, które potem lądują na ziemię i są podeptane? Każdy, kto przyjmuje komunię na rękę, zaciąga na siebie surową karę, bo jak mówi Ewangelia, depczecie ciało pańskie. Tu nie ma wytłumaczenia. Macie czarno na białym. Oczywiście teolodzy o spaczonym, sprotestantyzowanym umyśle zaprzeczą nawet słowom Ewangelii. To doktorkowie ze stadionowych spędów z cheerleaderkami na czele, co z tymi flagami latają. Tak więc strzeżcie się biskupi i kapłani na czele z wiernymi. Zapłacicie za krew i ciało pańskie, które deptacie po posadzkach kościoła. Wy je macie na patenie, a ludzie na swych brudnych łapach, które potem lądują na ziemi i są podeptane. Może nie? Nie wytłumaczycie się tym, że biskup wam zezwolił. Macie swój rozum i swoje sumienie. Za tę zbrodnię będzie naród polski płacił, zamiast uciekać się do Pana Boga i wynagradzać Mu, żeby uchronił od kary. Polacy na wezwanie zdrajców Juda i Zatorów podeptali największy dar nieba, zdeptali największy dowód miłości Boga. Będą pustoszały kościoły. Bóg nie będzie patrzył, jak się ciałem Jego Syna podłogi smaruje. Krew Chrystusa zdeptana woła o pomstę. Nieuszanowana nie staje się zasłoną za grzech, ale jest świadectwem pogardy i przewrotności wobec Boga. I przyjdzie kara za to. Wyjący jak legion demonów, zimowy wiatr pod sklepieniami dotąd pełnych ludzi sanktuariów wyraża pustkę duchową, którą niesie za sobą śmierć pobożności eucharystycznej Polaków. I tu zachodzi pytanie, czy nie czas wrócić do tradycji? Jak w Betlejem. Pastuszkowie, trzej królowie adorowali Jezusa, klękając, kłaniając się Mu, oddawali Mu cześć na kolanach, jak święty Tomasz, zwany niewiernym, po zmartwychwstaniu, jakie dziś dokonuje się podczas każdej mszy świętej. Padł na kolana, mówiąc: Pan mój i Bóg mój. A my co?
Co robimy, gdy przychodzi nasz Pan i Bóg w tej okruszynie chleba? Stoimy jak stado baranów, przyjmując Jego najświętsze ciało do łapy. A potem cząsteczki tego świętego ciała z naszych brudnych, grzesznych i nienamaszczonych rąk lądują na posadzce kościoła i deptane są przez barany. Jedni nieświadomie, a drudzy świadomie dopuszczają na siebie karę za podeptanie ciała pańskiego. I tu nie ma wytłumaczenia, bo Ewangelia wyraźnie mówi: kara za podeptanie ciała pańskiego i zbezczeszczenia krwi przymierza, która znajduje się w świętej i niepokalanej hostii, jaką przyjmujecie podczas mszy świętej. Bratkowie, pokażcie to waszym proboszczom, bo na biskupów nie ma co liczyć, by przywrócili wam balaski w waszych parafiach. Walczcie o przywrócenie balasek, a wiara sama wróci do parafii i będą wracać wierni. Powiedziałem to tylko z troską o wasze zbawienie i abyście unikli kary za podeptanie ciała pańskiego i krwi przymierza, która znajduje się w nim. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi drogami Syna. I baczcie, jak spożywacie ciało pańskie i pijecie z tego kielicha.
Ta forma jest niewłaściwa. Ta forma weszła w użycie Kościoła praktycznie nielegalnie. To był indult, to było pozwolenie e, tylko w niektórych przypadkach, które się bardzo szybko rozprzestrzeniło na cały Kościół. Ja bym powiedział, że ojcem tej idei i tej praktyki jest szatan, bo kto nie ma kolan? Szatan. Szatan nie klęka przed Bogiem i uczy ludzi, uczy katolików tego samego. Podchodzenia, to jest pycha, podchodzenia i stawiania siebie na równi z Bogiem. To nie jest prawda. My nie jesteśmy równi Bogu. My jesteśmy Jego stworzeniem. I księża, którzy moim zdaniem stracili wiarę, albo myślą, że wierzą, a zachowują się, albo, no nie wiem, żyją w wielkiej schizofrenii, bo mówią jedno, robią drugie. Jak to jest? Idziemy do Komunii Świętej w Polsce i śpiewamy, mamy przepiękne pieśni eucharystyczne. I śpiewamy na przykład upadnij na kolana ludu czcią przejęty. I wszyscy na stojąco. Sznurkiem. I no i jak to się ma? Śpiewamy jedno, a robimy drugie. Ktoś mógłby powiedzieć, bo bardzo często dzisiaj w Kościele się mówi, ale to nie jest ważne. Ważne to, co mam w sercu.
Dlaczego postawa jest ważna? To nie to, co w sercu, bo to, co w sercu, to właśnie wy, wy prze, pokazujemy właśnie naszą postawą. Postawa jest ważna dlatego, że my jesteśmy ludźmi. A co to znaczy bycie człowiekiem? Człowiek właśnie składa się z duszy i ciała. I wszystko, i to duchowe ma, potrzebuje swojego, i to cielesne też.